Kto ukradł święta? Zagadka zaginionej księgi, dzień 13. Nie ma czasu na odpoczynek. Zgrzyt uciekł z miękkiej komnaty, zabierając wielką księgę. Szpenio zerwał się z dywanu i ruszył w pogoń. Za nim! Krzyknął. Nie możemy go zgubić! Biegliśmy wąskim, krętym tunelem. Było tu ciemno i ślisko. Gdzieś przed nami słychać było tupot bosych stóp Zgrzyta. Tup, tup, tup. Dźwięk oddalał się z każdą sekundą. Zgrzyt znał tę jaskinię jak własną kieszeń, a my błądziliśmy po omacku. Nagle tunel się rozdzielił. Szpenio zatrzymał się z piskiem butów. Mieliśmy dwie drogi. Tunel lewy. Z jego wnętrza wiał mroźny wiatr i dochodziło wycie przeciągu. Wu-hu. Tunel prawy. Był ciemny, ale panowała w nim idealna cisza. Którędy pobiegł? Zastanawiał się Szpenio. Ślady na podłodze zniknęły. Agenci, pomyślcie jak Zgrzyt. Czego Zgrzyt nienawidzi najbardziej? Hałasu. Czy uciekłby do tunelu, w którym wyje wiatr? Oczywiście, że nie. Szpenio pstryknął palcami. Wybrał ciszę. Biegniemy w prawo. Mieliśmy rację. Tunel zaprowadził nas do kolejnego pomieszczenia. Ale to nie była sypialnia. To był warsztat. Ściany były wyłożone korkiem i wytłoczkami, żeby nie odbijało się echo. Na stołach leżały narzędzia. Młotki owinięte w gąbkę, żeby nie stukały, piły nasmarowane masłem, żeby nie zgrzytały. Spójrzcie na to. Szpenio podszedł do regału. Na ścianie wisiały dziesiątki dziwnych przedmiotów. Wyglądały jak słuchawki, ale były zrobione z drewna, wełny, mchu, a nawet z wydrążonych dyni. To były nauszniki. Jedne małe, inne średnie, a niektóre gigantyczne. Po co mu tyle nauszników? Drapał się w głowę Szpenio. Czy on kolekcjonuje czapki? Wtedy Szpenio zauważył na stole stary projekt. To był rysunek głowy Zgrzyta. Obok uszu narysowane były błyskawice i wykrzykniki. Pod spodem był napis: Dzwonek równa się ból, śmiech elfów równa się huk, śpiew Mikołaja równa się trzęsienie ziemi. Szpenio zbladł. Już rozumiem, szepnął. Pamiętacie jego wielkie uszy z wczoraj? To nie są zwykłe uszy. To super czułe radary. Zgrzyt słyszy wszystko 100 razy głośniej niż my. Kiedy my słyszymy delikatny dzwoneczek, on słyszy startującą rakietę. Kiedy elfy śpiewają kolendy, dla niego to nieznośny hałas, od którego pęka głowa. Dlatego uciekł z wioski. Dlatego ukradł księgę. Myślał, że jak zatrzyma święta, to wreszcie nastanie cisza.
Szpenio delikatnie odłożył drewniane nauszniki na stół. Biedny Zgrzyt, powiedział. Całe życie ucieka przed dźwiękiem, a my myśleliśmy, że jest złośliwy. Teraz już wiemy, jak z nim rozmawiać. Nie możemy krzyczeć: oddawaj książkę, musimy szeptać. Szpenio zaświecił latarką na małe, okrągłe drzwiczki w głębi warsztatu. Tam poszedł. To drzwi do jego serca, najbardziej prywatnego pokoju. Jutro tam wejdziemy, ale nie jako policjanci. Wejdziemy jako goście. Zadanie na dziś, agenci. Spróbujcie zrozumieć Zgrzyta. Napiszcie w komentarzu, jaki dźwięk jest dla was najbardziej nieprzyjemny, czego nie lubicie słuchać. Ja nie lubię dźwięku widelca po talerzu. Brrr. Do zobaczenia w dniu 14.